Dobra. Vamos.
Nie wiem, jak setup, nie mogę setupu zapisać.
Trójkąt. I będę zapis.
No tak, ale jak klawiaturą? No ale klawiaturę podłączoną nie mogę pisać. No klikam H i nie piszę, tak?
Problemy techniczne u Kuby?
No nie wiem, kurwa, no.
No niemożliwe. Klawiatura nie działa.
Chłopie, co ja mam, co moja kurwa wina, że... Sorry. Moja wina, kurwa, że swoja klawiatura nie działa?
I no działa, bo przed chwilą ją używałem.
<laughs>
No dobrze, kurwa, ale to czy to nadal moja wina?
Zaltabuj.
And we've dropped to P18.
Ja mam jakieś
Co masz?
dyferencja na 50 w ogóle.
No ja mam na dyferencjał na 50.
Też mam na 50.
Ja tak za...
Dziwnie. Jedzie.
Raz, dwa, trzy, jebać psy.
Ja już mam kłopoty.
Ja też mam kłopoty. Marcina.
Ja mam większe chyba niż ty.
Bywa, bywa. A co masz, jakie kłopoty? Że co, że kurwa nie możesz pojechać nic?
Pojadę, pojadę. Lecz to będzie miało znaczenie, nie wiem.
Trochę niestabilności, moje wszystkie setupy z początku sezonu były niestabilne. I żyję.
No właśnie nie żyłeś wtedy. Zazwyczaj.
Cicho.
To akurat prawda.
I zespoły prowadzą Łukasz z tobą rozmowy kontraktowe.
Na mid-season?
No.
Na razie nie, ale coś tam podobno słyszałem, że są jacyś.
Dlatego jestem tak chujowy, że się kurwa Williams odezwał.
Ale w ogóle widzicie, jakie my mamy szczęście, że jesteśmy wszyscy tak samo chujowi i możemy sobie jeździć i w miarę się ścigać ze sobą.
No.
Nie ma żadnego tryharda, co na przykład cały czas dominuje, nie?
No. No.
To jest dobra sprawa jednak.
Na początku ty taki byłeś.
No.
This and next lap invalidated?
Fajnie.
Paliwa masz?
No mam, ale nie dojadę dwóch okrążeń.
No nie, FIA dzięki dla mnie, kurwa. Dobrze. Przelot poszedł. Kurczę, chyba szykanę ścina, ale leci wariacik. Wariacik, wariacik, wariacik.
No musi próbować, no.
Wariacik, wariacik.
Nie, nie ma opcji.
W pierwszym sektorze mieć unieważnione to dziwne. Następnego. Bardzo dziwne.
Scam jak chuj.
Let's replace it.
A, unieważnione.
Nie wiem, niesamowite te kwalifikacje, szczerze. Najpierw hamulec rozjebany, potem nieważne.
Jeszcze 10 pozycji? Kurwa, co jest?
Clutch out, we're green. Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now, look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look.
Dobra, panowie, to słuchaj, Kubuś, jak tam będziesz, to pisz, bo ja z tym ziutem będę latał, najwyżej dam mu znać.
Okay, let's go now. Come on. That was a fantastic
Dobra.
Dobra, to w sumie chyba tyle.
Dobra, będę wieczorem.
Dobra, to ja nie przeszkadzam, bo to się dobrze, panowie. Cześć.
Na razie. Który Seba jesteś?
Ostatni.
Nie wiem, ja mam problem botowi uciec. Tak się ślizgam. Nie. Kurwa, bot.
out. Safety car is out. We need to form up at reduced pace.
Boty rozjebane? Nie, dobra, na szczęście. Mam nadzieję, że mi skrzydło wymienią, co?
No to ustaw sobie, żeby...
No jak dasz, to ci powiem.
Gdzie to się zmienia?
No tam, gdzie opony wybierasz.
Kurwa. Nie ma. Mam nadzieję, że zmienią, bo jest rozjebane. No muszą pomyśleć.
Jak jest czerwone, to na pewno.
Jak nie ma jakieś.
Dobra, nie zmienili, mogę retire klikać, nie chce mi się.
To klikaj.
No ale no to mogłeś nacisnąć, żeby ci zmienili.
No ale nie mogłem tego znaleźć, no.
Jak nie możesz znać?
Tam gdzie...
Right, drop your speed.
A dobra, zmieniają.
Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Już się bałem, że te patałachy, kurwa.
Slow your pace in
Kocham safety cara.
Mhm.
Ten McLaren rozjebany to moja sprawka.
Czaję.
Teraz będę miał stare opony i P20 zamiast starych opon i P10.
Super.
Zajebisty safety car.
No, ja mam nowe opony i P1. Może chłopaki się pościgacie chociaż.
A, 3 sekundy złapałem na safety carze. Nie no, spoko.
Spitowałem, bo stwierdziłem, że Kuba jedzie na P2 bez żadnej presji, to się nie wywali. Nie będzie safety cara, nie? Na pewno.
No wiem, że mam za dużą stratę. No to jak się zespinowałem, to mam za dużą, tak? Ciężko, żebym kurwa nie miał.
Spitowałem na P7, nie? Pan, kurwa.
A, dostałem drive-thru! No ale skoro się zespinowałem, no to już logicznie, że ja was dogonię. Że ja was dogonię, ale kurwa, drive-thru od razu dawać? No nie wiem.
Nie, będzie dobrze.
Wiesz, tam za safety carem to się za dużo nie zmarnowały, no nie?
No to prawda.
Jaki szybki ten Piastri na prostej.
Już jest ściganie?
Tak.
To ja mam dalej safety cara.
Jak on mi odjeżdża, ty.
10.9 seconds.
Masakra. Oj, oj, oj.
A, biały kar złapany. Oj, skrzydła nie ma.
Virtual safety car deployed. Slow down. Okay, VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Stoję, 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 stoję dosłownie.
No.
Okay, you've got a drive-through penalty.
I sabotaż.
You've been given a drive-through penalty.
Ty, Łukaszku.
Nie, to wszystko, co się mogło odpierdolić w tym wyścigu, to się odpierdoliło. Począwszy od kwalifikacji.
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Gwiazdką będzie. Grazie, ragazzi.